Nieważne, w czym piszesz, ważne, jak piszesz, co nie zmienia faktu, że warto korzystać z dobrego oprogramowania do pisania i właśnie o tym Ci dzisiaj opowiem. O narzędziach, z których ja korzystam w trakcie pisania. Zapraszam. Cześć, tu Klaudyna Maciąg, a to jest podcast Zacznijmy od słowa o tworzeniu treści i budowaniu marki osobistej w sieci, organizacji w małym biznesie i rozwoju osobistym. Słuchaj uważnie, inspiruj się i ruszaj do działania. W osiemnastym odcinku podcastu opowiadałam Ci o ponad piętnastu narzędziach, które wykorzystuję w swojej pracy, nie tylko jako copywriterka. I poświęciłam tam także taki fragment odcinka narzędziom, które wykorzystuję do tworzenia treści, przy czym chodziło ogólnie o tworzenie na przykład karuzel edukacyjnych czy innych projektów dla klientów. Natomiast dzisiaj będziemy rozmawiać ściśle o narzędziach do pisania. Najważniejszym, moim głównym narzędziem do pisania pozostaje od kilku lat Scrivener i jest to płatne narzędzie polecane przez zawodowych pisarzy i właśnie tak w ten sposób na nie trafiłam, że polecali je różni autorzy i można je kupić za trzysta pięćdziesiąt złotych na Maca i na Windows, to znaczy oddzielnie na Maca lub na Windows. Taki zbiorczy pakiet jest e, trochę droższy. No i jest też dostępna apka na iOS, czyli na iPady i iPhony między innymi na, za dwadzieścia cztery dolary. Natomiast samo oprogramowanie, mimo że ma wersję darmową tam na chwilę, to jest pełnopłatne właśnie za trzysta pięćdziesiąt złotych. I dlaczego ja korzystam z tego narzędzia? Dlatego, że jest cudownym kombajnem, które okej, kiedy piszesz jakiś pojedynczy, krótki tekst, nie daje ci wszystkich swoich możliwości, bo po prostu masz coś napisać. Natomiast jeżeli ty piszesz powieść, jeżeli tworzysz artykuły na podstawie głębokiego researchu, jeżeli pracujesz nad jakimś większym projektem, no to Scrivener ma ci do zaoferowania bardzo, bardzo dużo. Wśród funkcji, które ja lubię w Scrivenerze, jest między innymi podział na sekcje, podział na projekty, który pozwala bardzo czytelnie rozłożyć właśnie większy projekt na jakieś mniejsze elementy. Pozwala na uporządkowanie materiałów, pozwala na usystematyzowanie notatek i na dostęp do nich w każdym możliwym momencie bardzo wygodnie. Można mieć nawet ich podgląd w trakcie pisania czegoś innego. Można tam zbierać zdjęcia, różne materiały z researchu i to jest takie prawdziwe centrum dowodzenia, prawdziwa baza treści, na podstawie których tworzymy właśnie dalej. Kolejna jego zaleta to integracja pomiędzy urządzeniami, to kopie zapasowe tworzone na bieżąco i absolutna, cudowna bezawaryjność przez kilka lat, mimo że pracowałam na naprawdę długich, długich tekstach i wielkich projektach, nie spotkałam się z tym, z czym widuje się w innych programach, czyli żadnego zawieszenia, żadnych błędów, żadnych wyskakujących powiadomień, że coś jest nie tak. Po prostu ten program jak na razie jest dla mnie całkowicie bezawaryjny, co na etapie tworzenia treści, tworzenia tekstu jest bardzo, bardzo ważne. I to nawet jeżeli ja wyłączę go w trakcie pisania, to on i tak uruchomi mi się we właściwym miejscu, co więcej, uruchomię go na innym urządzeniu i tam także wszystko będzie na mnie czekało. Poza tym budowa tego programu pozwala na bardzo łatwe wyświetlanie na jednym ekranie, na przykład tego pliku, na którym my pracujemy, oraz innego pliku, notatek, zdjęć, czegoś, co chcemy mieć pod ręką, co właśnie bardzo mocno przydaje się podczas pisania artykułów, no ale też konstruowania fabuły, gdy na przykład musisz koniecznie szybko przypomnieć sobie imiona bohaterów czy jakiś inny rozdział i chcesz to mieć wszystko w jednym miejscu pod ręką. W tym programie jest to szalenie intuicyjne, jest to bardzo wygodne, jest łatwo dostępne, dlatego cudownie, cudownie się z nim pracuje. Ja na przykład lubię, kiedy piszę recenzję, mieć wszystkie informacje, nie wiem, recenzja serialu, o obsadzie aktorskiej, o ważnych datach, o nazwiskach i tak dalej, i tak dalej. Wszystko lubię mieć zebrane w jednym miejscu. Po lewej piszę sobie recenzję, po prawej mam rzut oka na cały ten spis notatek, plus na przykład na plakat. Mnie się wtedy bardzo fajnie pracuje. Przy fabule, no to oczywiście notatki na temat bohaterów są bardzo przydatne, na temat tego, co gdzie się znajduje, czyli w którym rozdziale działo się to, to także jest tutaj bardzo wygodne. To jest kwestia jednego kliknięcia albo wręcz właśnie widoku właściwego na ekranie, co w innych programach, takich mniej zaawansowanych, jest szalenie skomplikowane, bo musisz się przeklikiwać, no i tak naprawdę przeskakiwać od właściwego pliku do innych miejsc. Bardzo lubię w Scrivenerze licznik słów i znaków połączony z wyzwaniami pisarskimi. I ty tam sobie określasz limit słów, określasz sobie jakieś cele, określasz terminy, kiedy chcesz skończyć tekst i to pozwala ci na bieżąco śledzić postępy nad projektem, a dla mnie jest przede wszystkim świetnym motywatorem. Ja w dwunastym odcinku podcastu opowiadałam o dwóch trikach, które ułatwiły mi napisanie książki. I jednym z nich były właśnie te wyzwania pisarskie i było to odhaczanie każdego napisanego tysiąca słów, co Scrivener bardzo ułatwia. Czyli ty piszesz i ty widzisz na bieżąco, jak ci idzie z twoim wyzwaniem. Super licznik, super pasek postępu, bardzo wygodna, przyjazna funkcja, która sprawia, że świetnie się z tym narzędziem pracuje. Drugim narzędziem, z którego korzystam, jest popularny Word, który jest elementem pakietu Office. I jeżeli chcesz kupić Worda jako pojedynczy program, no to to jest mało opłacalne, kosztuje ponad sześćset złotych za to oprogramowanie, które, jeśli się nie mylę, jest nieaktualizowane, więc kupujesz tę wersję, która jest aktualnie dostępna i to jest finito. Natomiast w subskrypcji miesięcznej to kosztuje trzydzieści do czterdziestu złotych miesięcznie w pakiecie z całym softem Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, czyli z Excelem, z OneDrive'em, z PowerPointem, z Outlookiem.
no to to kosztuje właśnie trzydzieści złotych i to jest bardzo, bardzo opłacalne, tym bardziej, że program jest aktualizowany na bieżąco, czyli jeżeli masz wykupioną subskrypcję, to zawsze masz dostęp do najnowszej wersji oprogramowania. I zaletą Worda jest to, że jest to nam bardzo dobrze znany program, najpewniej najpopularniejsze oprogramowanie biurowe na świecie, z którego korzystaliśmy między innymi podczas lekcji w szkole. Jest łatwe w obsłudze, jest intuicyjne w obsłudze, przynajmniej na takim poziomie podstawowym, bo podejrzewam, że jeżeli ktoś wykorzystuje ten program na przykład do składu, co jest na jakimś tam poziomie możliwe, ale też nie do końca, no to korzysta z jakichś bardziej zaawansowanych funkcji. Ja w nim nie piszę, ja w nim nie projektuję, ja otwieram w nim przede wszystkim pliki od klientów, bo dla nich korzystanie z Worda jest jak najbardziej naturalne i właśnie stamtąd najczęściej dostaję pliki. Sprawdzam też w Wordzie właśnie, czy pliki, które wyeksportowałam ze Scrivenera, wyglądają tak, jak ja bym chciała, ponieważ ja w tym programie używam większych fontów. Jeżeli sobie skorzystam z funkcji eksportu i później zaimportuję to właśnie do Worda, no to okazuje się, że te fonty są ogromne i muszę je jeszcze właśnie w tym Wordzie troszeczkę dopieścić, żeby wyglądały prawidłowo. No i tak naprawdę, gdybym się uparła, to mogłabym już z Worda całkowicie zrezygnować, ale po pierwsze to nie jest duży koszt, a po drugie razem z tym pakietem Office otrzymujemy właśnie OneDrive, to jest wirtualna chmura, w której ja od lat trzymam swoje pliki. Tak naprawdę odkąd prowadzę działalność, to już zawsze OneDrive'a miałam, więc no, lubię korzystać z tego pakietu, a on jest też dostępny na wielu urządzeniach dla kilku użytkowników, więc korzysta z niego także na przykład mój mąż czy moja córka. Polecam Ci Worda przede wszystkim dlatego, że jest to oprogramowanie bardzo dobrze znane, bardzo cenione, po prostu popularne, z którym większość osób, podejrzewam, pracuje. No i jest moim zdaniem trochę bardziej pewne niż na przykład Google Docs, czyli dokumenty tworzone bezpośrednio w oprogramowaniu Google, które no tam potrafi wywinąć numer na przykład z zawieszeniem się, no bo jest to jednak narzędzie przeglądarkowe. Ja z Google Docsów korzystam tylko jeżeli potrzebuję napisać jakiś tekst wspólnie z kimś. To są na przykład notatki do naszego wspólnego wystąpienia, czy to są notatki do jakiejś wspólnej inicjatywy przed spotkaniem i tak dalej. No to tam tworzenie na bieżąco właśnie online jest super. No bo jeżeli chciałabym coś takiego robić w Wordzie, to także jest to możliwe. I jeżeli ja bym chciała, żeby też inne osoby z tego korzystały, to wtedy musimy mieć wspólną przestrzeń jako jedna firma na przykład. No i to już jest niestety bardziej, bardziej skomplikowane. Teraz opowiem Ci o oprogramowaniu do tworzenia scenariuszy, z którego korzystałam przez jakiś czas, będąc właśnie na kursie scenariuszowym. Natomiast teraz scenariusze piszę już także w Scrivenerze wspomnianym wcześniej, ale Highland dwa wspominam, ponieważ jest to oprogramowanie częściowo darmowy. To znaczy, mamy wersję do pobrania za darmo, na której można bez problemu pracować, natomiast zawiera ona znak wodny. I to jest dobra opcja dla osób, które chcą po prostu tworzyć scenariusz w oparciu o ten taki schemat scenariuszowy z właściwymi <laughs> fontami, z właściwym ułożeniem wszystkiego. No i tutaj takie szablony w tym programie są przydzielone z automatu. Natomiast jeżeli myślimy na poważnie o tym, żeby na przykład wysłać naszą pracę na konkurs, no to wtedy warto już wykupić tę wersję Pro, która byłaby bez znaku wodnego. To jest zaleta też na tle Scrivenera, który jest płatny, tak, że jeżeli chcesz sobie po prostu stworzyć jakiś prosty scenariusz na własne potrzeby, no to ten znak wodny, szary tam gdzieś na dole nie będzie ci bardzo przeszkadzał. Zaletą tego programu jest bardzo prosty, intuicyjny interfejs z możliwością nawet odpalenia trybu focus, aby skupić się tylko na pisaniu. I to jest bardzo fajna, bardzo wygodna opcja, jeżeli nie lubimy, gdy rozpraszają nam, nas różne dodatkowe funkcje w programie, no to tutaj ten tryb focus pozwala właśnie skupić się na samą, na samym pisaniu. Highland ma też wygodną opcję podglądu, który, to jest świetne, prezentuje tekst w formie przypominającej ten finalny dokument, czyli podgląd takiego prawdziwego, rasowego scenariusza i jeżeli my musimy tam coś jeszcze sformatować, bo na przykład zaczyna nam się partia dialogowa na samym dole i chcemy ją przenieść na następną stronę, no to tutaj na podglądzie wszystko dobrze widzimy. Nie ma tutaj żadnych zbędnych funkcji, za co bardzo też ten program cenię. Natomiast to nie zmienia faktu, że on pozwala w sposób złożony, dosyć złożony pracować na dokumentach. Jest tu podział na akapity, jest podział, są notatki, są sekcje różne, są, jest podział na rozdziały i to ułatwia poruszanie się po projekcie i pracę z programem, bo wyobraźmy sobie, kiedy piszemy scenariusz filmowy, gdzie właśnie mamy dużo bohaterów, gdzie mamy różne ważne informacje na ich temat, że piszemy niektóre sceny nie w kolejności chronologicznej, dopiero później do nich wracamy i tak dalej. Tak tutaj bardzo wygodne jest właśnie poruszanie się po tym programie. No a dla takich friczków technicznych jak ja jest tam też bardzo fajna opcja sprint. Tam ustawiasz sobie timer i piszesz w maksymalnym skupieniu, na przykład przez trzydzieści minut. To jeżeli pracujemy na przykład w metodzie Pomodoro, czyli z timerem ustawionym właśnie na przykład na pół godziny pracy w pełnym skupieniu, a później na kilka minut przerwy, no to tutaj to oprogramowanie bardzo, bardzo to ułatwia. I jeżeli chodzi o tworzenie scenariuszy film, filmowych, oczywiście może być też do krótkich reklam na przykład, no to ja korzystałam także z oprogramowania Celtx, Celtx, który teraz jest płatny, dawniej był dostępny, zdaje się, za darmo i w opcji miesięcznej to kosztuje od piętnastu dolarów wzwyż, w zależności od na przykład liczby projektów i różnych innych funkcji, jakie są tam dostępne. Więc jeżeli ty chcesz sobie za darmo wypróbować jakieś dobre oprogramowanie do scenariuszy, no to polecam ci wcześniejszy program Highland dwa w tej wersji z watermarkiem, z tym znakiem wodnym. Natomiast jeżeli myślisz o pisaniu bardziej na poważnie i chcesz tam tworzyć swoje projekty długoterminowo czy więcej ich, no to polecam ci zakupić Scrivenera, bo tam także są dostępne szablony i funkcje do tego, żeby tworzyć scenariusze i bardzo, bardzo to polecam. Kolejnym programem, już nie ściśle do pisania, choć teoretycznie w jego okienku także da się pisać, jest sponsor dzisiejszego odcinka oraz paru innych odcinków w tym podcaście. I ja z tego programu, a chodzi o korektor tekstu kropka p l, korzystam od kilku lat, zdaje się od ponad czterech, i narzędzie to jest dostępne w przeglądarce, jest dostępne za darmo, chociaż oczywiście ma też wersję premium z dodatkowymi funkcjami i jest po prostu świetne. Ja korzystam z niego od lat i mimo że byłam kiedyś korektorką, to lubię ważne teksty skontrolować sobie właśnie tutaj, żeby wyszukać ewentualne błędy. No i ciekawe jest to, że korektor tekstu w swojej analizie bierze pod uwagę nie tylko pojedyncze wyrazy, ale też całe zdania i ich kontekst. A wśród problematycznych kwestii, na jakie zwracam uwagę, znajdują się na przykład błędy ortograficzne, znajdują się literówki, znajdują się błędy frazeologiczne, także pleonazmy, błędy leksykalne, błędy typograficzne, więc jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. I ja rozmawiam z wieloma korektorami na ten temat i oczywiście my dobrze wiemy, że narzędzie tego typu nie zastąpi funkcji korektora, nie zastąpi ci tego, że jeżeli tworzysz na przykład e-booka, tworzysz książkę, to nad nią nie może pracować aplikacja w przeglądarce, no bo chociażby to, że nie, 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 no nie wklepiesz tam całego tekstu. No ale najważniejsze, że to narzędzie jest, jest pomocnikiem szczególnie właśnie dla osób, które nie są korektorami i na przykład tworząc wpisy blogowe czy newslettery nie mogą sobie pozwolić na wynajęcie prawdziwego, rasowego, ludzkiego korektora, tylko potrzebują jakiegoś wsparcia. No to to narzędzie dla takiego wsparcia jest po prostu doskonałe. Nie zastąpi żywych korektorów, ale będzie fantastycznym wsparciem i powiem Ci, że oni także z niego korzystają. No i korektor tekstu, ja o nim jeszcze opowiem w oddzielnym odcinku, natomiast chciałabym zwrócić uwagę na to, że on ma wersję darmową, która jest super, naprawdę wypasiona w porównaniu też do innych narzędzi tego rodzaju. Ma też e, opcję Pro i tam znajdują się dodatkowe reguły językowe, takie już bardziej zaawansowane. Możesz też tam wtedy wkleić nieco dłuższy tekst niż jest to w wersji, w wersji darmowej, co jest no, o tyle dobrą funkcją, że po prostu za jednym zamachem jesteś w stanie sobie skontrolować to, e, co tworzysz. Jest tam też dostępne wsparcie mailowe, które pozwala na rozwiązywanie wątpliwości językowych, jeżeli potrzebujesz na przykład czegoś głębiej się dowiedzieć i to jest bardzo, bardzo ciekawe. Polecam Ci korektor tekstu kropka p l. Sama korzystam, sama już kilka lat temu pisałam o nim na blogu, to jest, <laughs> możesz sobie sprawdzić. Nieraz o nim wspominałam, wspominam też o tym, o nim w swojej książce. Pisz, publikuj, działaj, jak tworzyć skuteczne treści w internecie. Więc to, że korektor jest sponsorem tego odcinka, czy kilku innych odcinków w tym podcaście, jest następstwem tego, że właśnie ja z niego korzystałam, a nie zamówioną reklamą czegoś, czego sama nie znam. Więc mua, bardzo, bardzo polecam. A w ramach ciekawostki na koniec opowiem Ci o tym, że korzystam także z takich małych programów wspierających pisanie w skupieniu. I bardziej traktuję to jako taką odmianę na chwilę, jako ciekawostkę, no jako coś, co pozwoli mi się wyrwać ze schematu programu, w którym zawsze pracuję. Choć prawda jest taka, że w przeszłości w jednym z takich programów zdarzyło mi się napisać tekst na sześćdziesiąt tysięcy słów, co jest dosyć obszerną partią tekstu, właściwie mogłoby być gotową książką. No i w tym temacie testowałam kilka narzędzi, natomiast najbardziej lubię Ommwriter. Jest to program do kupienia za ustaloną przez Ciebie cenę. Ona musi być nie mniejsza niż siedem przecinek dwa euro, zdaje się. No i jest to program dostępny do pobrania. Jest też jeszcze Calmly Writer, darmowe rozszerzenie do przeglądarki Chroma, które także pozwala na pracę w pełnym skupieniu, bez zbędnych elementów menu, z zmieniającymi się tłami, to znaczy możemy ustalić sobie na przykład kolor tła, który będzie gwieździstym niebem albo jakimś czarnym, ciemnym, fioletowym, jakimkolwiek sobie zażyczymy kolorem. I mają też na przykład funkcję dźwięku maszyny do pisania i och, to jest to, za co najbardziej takie programy uwielbiam, bo one nie tylko właśnie dają mi tę pracę w skupieniu, ale dają też ten dodatkowy smaczek, ten cudowny klimat pracy wśród dźwięków maszyny. I oczywiście kiedyś jeszcze z powrotem maszynę do pisania, piękną, oldschoolową sobie sprawię. To jest w ogóle jedno z marzeń też mojej córki. Natomiast teraz pozostaje mi tylko cieszenie się właśnie takimi drobnostkami. To by było na tyle, jeżeli chodzi o temat programów, które wykorzystuję do pisania. Poleciłam Ci jedno duże, wielkie, ogromne narzędzie, z którego korzystam nie tylko ja, ale także twórcy na całym świecie. Poleciłam Ci też narzędzie powszechnie używane, z którego pewnie najczęściej będą korzystać Twoi współpracownicy czy klienci. Poleciłam Ci też narzędzie ściśle do tworzenia scenariuszy filmowych oraz takie drobne programy do pisania w skupieniu. Nazwy wszystkich tych programów wymienię Ci w notatkach do tego odcinka, które znajdziesz w opisie, czy to na blogu moim, czy to w programie, w którym słuchasz. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Cieszę się, że mogłam podzielić się z Tobą właśnie sprawdzonymi przez siebie narzędziami, bo z całego mojego copywriterskiego, autorskiego serduszka Ci je polecam i wierzę, że Tobie także się przydadzą. Owocnego pisania, samych twórczych myśli. Trzymaj się. Dzięki, cześć i ciao, ciao.